Cześć, ja jestem Karczmarz, wy jesteście w karczmie, a przed nami kolejna szybka kolejka, czyli pytanie od polskiego turlacza. Jak dobrze przeplatać historię postaci graczy z motywem przewodnim naszej kampanii? Zanim zaczniemy, pamiętajcie, wszystkie materiały na kanale Karczmarza o charakterze poradnikowym nie mają charakteru prawd objawionych. To wy decydujecie, co z tego wyciągniecie dla siebie, a co po prostu wyrzucicie do kosza. Ja z wami dzielę się swoimi doświadczeniami, przemyśleniami czy wiedzą, a co wy z tym zrobicie, absolutnie zależy od was. Reklama, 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 reklama! <laughs> Reklama! <laughs> Wróciliście na uczelnię i wciąż was to przeraża. Utopcie swój strach w kufelku karczmarza. Informacje o zakupie kufelka znajdują się pod filmem. Oby nam się! A teraz przejdźmy do pytania. Przeplatanie historii postaci z wątkiem głównym to świetny zabieg narracyjny. To znaczy, w mojej opinii, najlepsze historie, które gramy na naszych sesjach, to historie, które opowiadają o naszych graczach, a właściwie o bohaterach tychże graczy. Oczywiście wątek fabularny, główny wątek jest również istotny, bo to jest tak naprawdę lokomotywa i pociągowa całego tego składu. Niemniej jednak wykorzystywanie historii postaci po to, aby wplatać ją w historię główną, tą, którą chcemy opowiedzieć, jest świetnym zabiegiem fabularnym i teraz wytłumaczę, w jaki sposób można z tego skorzystać. Po pierwsze, bohater powinien mieć napisaną swoją historię i nie powinno to być wyjątkiem, a powinno być to regułą. Dzięki temu wy jako mistrzowie gry będziecie mieli dostęp do dodatkowych wątków, NPC-ów, wydarzeń, rozszerzonego świata, na którego rozszerzenie wpływają sami gracze, tworząc bohatera oraz to, co się wydarzyło wokół jego osoby. Stąd właśnie wyciągacie te elementy i przeplatacie już na początku, czyli już na poziomie budowy samego scenariusza. Ale to absolutnie nie wszystko. Po drugie, zawsze możecie wykorzystać elementy z historii postaci do tworzenia specyficznych miejsc. Wyobraźcie sobie, jak fajnie się czuje bohater, jeśli cała drużyna trafia w miejsce, które wychodzi czy pochodzi dokładnie z jego historii. Nawet ten wątek niech będzie poboczny, ale niech wjadą do tej jego rodzinnej wioski albo odwiedzą jakieś pole czy miejsce, w którym doszło do jakiejś walki, czy ktoś mu bliski zginął, czy cokolwiek innego, czy odwiedza grób przyjaciela albo innej bliskiej osoby, albo odwiedza swoją rodzinę. Nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby zrobić taką małą przestrzeń, wyciągnąć z jego historii i wpleść wątek główny jako coś dodatkowego. Po trzecie, możecie bawić się w elementy reminiscencji, które uwielbiam, czyli mamy sytuację, gdzie nasza sobie drużyna już podróżuje, już jest w wątku głównym, już coś tam robi, no ale zawsze ma jakieś przerwy, czy to w karczmie, czy w tawernie, czy w lesie obozuje, nie ma znaczenia, gdzieś jest obozowisko, albo jest po prostu chwila zadumy naszego bohatera, któremu chcemy takie reminiscencje odpalić. I wtedy jest sytuacja, gdzie Zamyślony bohater spoglądający w płomienie albo kufel zastanawia się nad sensem życia, a wy jako mistrzowie gry czy mistrzynie gry przerzucacie go w jego wspomnienia i opowiadacie jakąś historię z jego historii albo rozbudowujecie to, co on napisał w tej historii, nie zmieniając rzeczy jasna głównego, elementarnego jakiegoś powodu danego wydarzenia czy efektu, ale obudowując go. Dzięki temu uzyskujecie scenę pod konkretną sytuację. Jeżeli chcecie, żeby postać gracza była jeszcze bardziej przygnębiona, to w ramach takich reminiscencji możecie wrzucić do wątku głównego właśnie wspomnienia ze smutnych i przykrych wydarzeń z jego przeszłości. Jeżeli chcecie dodać mu nadziei, to wyciągnijcie z tej historii NPC-a, który był zawsze jego mentorem albo kimś, kto zawsze stawiał go na równe nogi i kazał iść, maszerować, maszeruj albo giń. Zwróćcie uwagę, że nie są to elementy wpływające na wątek fabularny główny tego, o czym wy opowiadacie. To są smaczki. Ja często gęsto używam takich kulinarnych analogii, ale to trochę jest tak, że wy gotujecie obiad, przygotowujecie danie główne, a te elementy z historii, które możecie przeplatać z historią główną, z wątkiem fabularnym, głównym wątkiem, są takimi przyprawami. Żeby tu było ostrzej, tu żeby było bardziej na słodko, tu żeby było trochę kwaskowate. Proszę bardzo, wyciągacie drobne elementy, modyfikujecie je na własne potrzeby, ale bazujecie na tym, co jest w jego wątku i wrzucacie w wątek główny. To nie musi być tak, że wioska bohatera została spalona i zniszczona przez bandę barbarzyńców, bo to jest najprostszy i najbardziej stereotypowy patent, który się pojawia w historiach postaci. W związku z tym on został <laughs> sierotą wychowanym przez najemników. To jest cudowne. Nie chodzi o to, że wy musicie wziąć ten najważniejszy wątek, czyli musicie wziąć teraz do swojego głównej historii jako podstawowy wątek fabularny tego przywódcę barbarzyńców, żeby skrosować go z bohaterem na końcu. Oczywiście możecie to zrobić, ale jeżeli chcecie na przykład podkreślić przerażenie albo strach przed jakimś przeciwnikiem, który staje teraz na drodze dorosłego naszego gracza, który musi się zmierzyć, niekoniecznie z Nemezis, ale z jakimś głównym takim mini-bossem. Gracz staje i ma świadomość, że to jest taka trochę zero-jedynkowa akcja, że jest ryzykowna i że on się boi. Przynajmniej mistrz gry chce, aby wzbudzić strach w bohaterze. To wówczas macie idealny moment na sięgnięcie do tej sceny, kiedy mały kuli się za jakimś snopkiem siana czy za jakimś kamieniem, przyglądając się bezradnie na to, co robią barbarzyńcy w jego wiosce. To jest przeplatanie. To jest sytuacja, w której bierzecie tylko smaczek, podsypujecie, dajecie temu taki smak się robi, no. I o to właśnie chodzi. I rzecz jasna, te elementy przeplatania z wątkiem głównym mają albo charakter właśnie podkręcania smaku, albo trochę ukierunkowania postaci, albo podpowiedzenia postaci, bo dlaczego ktoś z przeszłości nie może być takim mentorem, który podpowiada, albo dla pomocy takiej stricte, bo może się pojawić przyjazny NPC z przeszłości, albo wręcz przeciwnie, dla skomplikowania sytuacji, w której nic się nie dzieje, jest jakiś wolny przestój, gracze jak zwykle poszli w lewo zamiast w prawo No to chcemy, żeby coś się wydarzyło, to wprowadźmy, kurczę, tego rogacza, męża, młynarza, któremu doprawił kiedyś rogi, nie? I zbałamucił młynareczkę. Dlaczego nie? To może być fajna, krótka scena, która nada dynamiki temu elementowi historii i ona nigdy więcej nie wróci. Mam nadzieję, polski turlaczu, że ci odpowiedziałem na to pytanie i to ci pomoże. Dziękuję pięknie, a tymczasem jeśli wam takie materiały sprawiają frajdę albo faktycznie pomagają przy prowadzeniu czy tworzeniu własnych historii, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz ze swoją propozycją pytania, a być może właśnie na nie odpowiem w kolejnej szybkiej kolejce. A jeśli to, co robię, sprawia wam fan, pomaga i w ogóle dobrze się tu czujecie, zachęcam do wsparcia karczmy poprzez imienną cegiełkę na Patronite. Dziękuję, kłaniam się, trzymam za was kciuki, oby nam się! Cześć!